My lecimy tak, równolegle do tej drogi, tak szlakiem i ostry po 90 stopni, tak, tu droga przekroczymy i wzdłuż tej drogi lecimy, ale na szlaku, nie na tej drodze nie. Na szlaku do góry kilometr z powrotem przez taką przesieka.
Pierwsze zawody były kiedyś w Babicach i to były takie zawody o puchar radnego wtedy pana Iskały. Później już jak pani żona pana Iskały została wójtową, to żeśmy zaczęli robić już o puchar wójta gminy Nędza. No i potem trzecie zawody i czwarte już były w Szymocicach na Leśnej Polanie. No i teraz piąte nam się udało zorganizować już tutaj w Kuźni Raciborskiej. Oczywiście też nie tylko przy współpracy gminy Nędza, ale i Kuźnia Raciborska też się troszeczkę postarała i też nas wspiera w tym przedsięwzięciu.
Dlaczego akurat w Kuźni?
No, tu są przepiękne tereny, lasy, czyste powietrze, spacerowicze nie depczą tras, które wcześniej zakładamy, bo to też jest ważne, że jak się zrobi ten tor, jedynie co nam to dużo zwierzyny trochę po trasie biega, ale to jest wiadomo najmniejszy problem.
Pogoda dopisała jak najbardziej.
No pogoda tak, ja się zdecydowałem, że te zawody zrobię 3 dni temu, bo tak naprawdę wcześniej planować to tutaj nigdy nic nie wiadomo. Raz jest śnieg, za 2 dni go nie ma i 3 dni temu doszedłem do wniosku, że spróbuję zorganizować. Pojechałem na jedną gminę do Urzędu Miasta w Kuźni i podzwoniłem po kolegach, znajomych i jesteśmy. No i tak widzę, frekwencja dość fajna.
Właśnie, ilu uczestników i jaką trasę mają do pokonania?
Znaczy spodziewałem się około 25, ale widzę, że może być i 30 nawet, może i trochę więcej uczestników. Mają dystans 10 km. Trasa zaczyna się na dole, w połowie lotniska, tak zwanym pasie tak startowym. Biegniemy dookoła tam w kierunek Rudy, potem tak skręcamy, no i wybiegamy też na lotnisku i u góry, tu koło tych beczek będzie meta.
5, 4, 3, 2, 1, start! Tylko walczyć trzeba. I nie przejmować się.
Zaczęło się od tego, że biegi, sport, kultura fizyczna, jakiś ruch. Skoro biegi, to w zimę ciężej, po śniegu i tak dalej. Pojawił się pomysł nart biegowych. Wiadomo, cała otoczka związana z Justyną Kowalczyk i jej sukcesami to też jest takie motywujące i mówię, może spróbować właśnie tego sportu. No i stąd dzisiejsza nasza obecność tutaj. Koleżanka dzisiaj ma, Karina, drugi raz narty na nogach.
Tak, wczoraj miałam pierwszy raz w życiu narty na nogach, ale dzisiaj twardo. Trzeba dać radę.
Czyli debiutantka, można powiedzieć.
Tak, tak, jak najbardziej. Jak najbardziej.
Mhm. Pogoda, warunki odpowiednie?
Super, bardzo fajnie.
No wydaje się, że idealne. Dla nas w każdym bądź razie bajka, nie? Atmosfera tutaj, klimacik, lotnisko biało, przebiegające sarenki. Po prostu nic, tylko przychodzić i korzystać z tej natury i czerpać dla siebie, dla swojego zdrowia fizycznego i psychicznego.
Biegniemy, wiadomo, stąd start, koło beczek, beczki mamy po lewej stronie, biegniemy prosto i cała trasa jest oznakowana zielonymi strzałkami. Powinno ich jeszcze widać, jak nie zasypię, a jak nie, to są jeszcze też chorągiewki. Robimy jedną pętlę, przybiegamy, ta pętla jest tam, wiadomo, w tamtą stronę, przybiegamy tutaj.
<laughs> Co zdjęcie ci robię? Ej, uśmiech.
Ja, chodź, czekaj. Może